W tym filmie zaprezentuję technikę odchudzania postaci i będzie to taka technika, dzięki której retusz będzie wykonany w sposób bardzo dobry, praktycznie niezauważalny. Żeby ten retusz wykonać, posłużymy się filtrem skraplanie. Żeby uruchomić ten filtr, przechodzimy tutaj do filtrów zniekształcanie i z tego miejsca wybieramy skraplanie. Na początku, bezpośrednio po otwarciu tego filtru, jesteśmy ustawieni na narzędziu zniekształcanie. Jest to narzędzie, którym będziemy się tutaj posługiwać najwięcej. Jest ono bardzo uniwersalne i służy do zniekształcania obrazu. Po prawej stronie widzimy opcje. Jest tutaj bardzo niewiele tych opcji. W pełnym filtrze deformacji jest ich tutaj znacznie więcej. W tym przypadku mamy tutaj w zasadzie rozmiar pędzla i nacisk pędzla. Rozmiar pędzla możemy regulować tym suwakiem. Tutaj będziemy się musieli posługiwać pędzlem dużym, bo jeżeli byśmy posługiwali się pędzlem małym, to spójrzmy, moglibyśmy zrobić na przykład coś takiego. Jest to ewidentny błąd, także wycofam tutaj zmiany. Działa tutaj skrót Ctrl-Z, także w ten sposób możemy wycofywać zmiany, ale możemy też posługiwać się narzędziem rekonstrukcja, które znajduje się w tym miejscu. Spójrzmy, zróbmy jeszcze raz ten błąd i narzędziem rekonstrukcja przywróćmy to miejsce do pierwotnej postaci. Jeżeli zrobimy zbyt wiele błędów i chcemy zacząć pracę od początku, możemy po prostu nacisnąć przycisk przywróć. Jeszcze raz wykonajmy jakąś nieprawidłową modyfikację i wciskamy przycisk przywróć i zaczynamy od początku. Rozmiar pędzla możemy zmieniać również z klawiatury. Ja używam właśnie tej metody. Żeby zwiększyć pędzel, wciskamy prawy nawias kwadratowy, żeby zmniejszyć lewy nawias kwadratowy, ale jak widać, te zmiany są bardzo powolne. Żeby przyspieszyć te zmiany, żeby zmieniać rozmiar w skokach co 10, przytrzymujemy klawisz Shift i naciskamy prawy nawias kwadratowy. Dzięki temu znacznie szybciej modyfikujemy wielkość pędzla. Prawy nawias zwiększa, Shift lewy nawias zmniejsza. Ustawmy teraz ten pędzel do dużej wartości, mniej więcej do takiej, i zacznijmy odchudzanie naszej postaci. Żeby to zrobić częściowo, przesuwam pędzel nad ramię tutaj tej pani, klikam i przeciągam do środka, tak żeby fragmenty tego obrazu delikatnie zniekształcać. Tutaj ważne jest, żeby posługiwać się pędzlem dużym i żeby zachowywać dość dokładnie kształty, jakie w rzeczywistości może ręka przyjąć. Jeżeli zrobimy tutaj jakiś poważny błąd, to nasz montaż będzie po prostu widoczny. Przejdźmy teraz do drugiej strony i również w ten sam sposób, delikatnie przesuwając do środka, modyfikujemy grubość tej ręki. Przejdźmy teraz do następnego narzędzia. Narzędziem, które wybierzemy, będzie narzędzie marszczenie i tym narzędziem jeszcze troszeczkę odchudzimy ręce tej pani. Tutaj posługuję się delikatnymi kliknięciami Jeżeli przytrzymałbym dłużej, to spójrzmy, wykonałbym coś takiego. Nie o to tutaj chodzi, także posługujemy się delikatnymi kliknięciami i odchudzamy ręce. Ja tutaj jeszcze powinienem troszeczkę poprawić kształt tej ręki, także wrócę do narzędzia zniekształcanie i minimalnie jeszcze wyprostuję linię tej ręki. Zwróćmy uwagę na to, że zniekształcając to zdjęcie, zniekształcamy również tło, jednak w tym przypadku to tło jest dość różnorodne i składa się z naturalnych obiektów w większości, także w tym przypadku praktycznie będzie to niezauważalne, to zniekształcenie, ale jeżeli byśmy mieli w tle na przykład jakieś budynki o bardzo prostych krawędziach, no to oczywiście takie zniekształcenie byłoby bardzo widoczne. Przejdźmy teraz do narzędzia marszczenie i tutaj Ctrl+, żeby powiększyć obszar twarzy. W tym momencie będziemy posługiwać się tym narzędziem, żeby zmniejszyć nieco tutaj te wypukłości na twarzy. Klikamy tak, żeby troszeczkę tutaj zmniejszyć obszar brody, prawą i lewą stronę twarzy, tutaj być może troszeczkę za mocno. Krótkimi kliknięciami modyfikujemy tę twarz. Zmniejszę jeszcze troszeczkę nosek i przejdźmy do narzędzia o nieprzyjemnej nazwie wzdęcie i tym narzędziem powiększymy oczy tej pani. Klikam jednokrotnie lub dwukrotnie w obszarze każdego oka i w ten sposób oczy zostały troszeczkę powiększone. Dzięki temu zyskujemy lepsze proporcje. Większe oczy powodują, że twarz wydaje się nieco mniejsza. Także w ten sposób zmodyfikowaliśmy twarz. Przejdźmy teraz do narzędzia zniekształcanie i zmodyfikujmy jeszcze tutaj troszeczkę obszar szyi. Szyję również powinniśmy w ten sposób odchudzić. Z tej strony, troszeczkę jeszcze z tej strony i być może delikatnie jeszcze przesuniemy do góry obszar podbródka. O, na przykład w ten sposób. W tym momencie naszą kompozycję możemy już uznać za skończoną. Zatwierdzamy i gotowe. Nasza postać jest odchudzona. Spójrzmy, jak wyglądała ona przed naszym odchudzaniem, a jak wygląda po retuszu. No i rzeczywiście widać, że dzięki temu, że ręce są znacznie szczuplejsze i twarz, postać straciła przynajmniej kilka kilogramów.